Witajcie, z tej strony Maciek DT, a to jest kolejny odcinek z Minecraft Minigames. Możesz się przywitać.
Pomóż mi!
<laughs> <laughs> Ze mną jest dzisiaj taki jakby trochę zastępca.
Tak, zgadza się.
Ja sobie unlimited, żeby... Dobra. Dzisiaj zagramy sobie w Quake'a. Na serwerze mysg, link będzie w opisie. Link IP będzie w opisie. Matko, czekaj, czemu mi tak...
Datę?
No.
Spróbuj mnie znaleźć teraz.
Czekaj, o co chodzi z minimap levels?
Jakie minimap levels?
<laughs> Nie wiem. Ustawiam sobie tego. Wszystko powinno być ok. Tak bardzo tego Minecrafta teraz tak spieprzyli, że mam taki spadek FPS-ów, że masakra.
Nie hejtuj, chodź.
<laughs> To ty wybieraj arenę.
Okej, wybieramy arenę, mówisz, tak?
No.
Ja mam wybrać?
Tak.
No to niech będzie... Widzisz tą? Arena numer 1, Apokalipsa.
Nie mogę dosięgnąć.
Okej, tabula... Siema. Okej, patrzę na kompas, gdzie jesteś?
Tabulator, tabulator. I tak może opowiesz widzom, dlaczego niewykrywalny nie może z nami nagrywać.
Cóż... Parę miesięcy temu stała się niezwykle... No tam 2 miesiące albo 3 miesiące.
Plecy!
Albo 3 miesiące temu stała się niezwykle przykra sytuacja.
Plecy! Latasz w powietrzu mnie.
Niewykrywalny został wykryty.
No właśnie.
Ludzie wbijają, przygotuj się.
W sumie to... O. W sumie to czekaj, bo ustawię sobie... Tylko na czacie pisały mi tylko komendy. Jeszcze widzę.
Nie patrz.
Niewykrywalny by się schował, ale ty nie. Dobra, to...
Ktoś napisał, chcecie przez samo H. Lama. No.
<laughs> Poprawił się.
Cieni.
<laughs> Widać błąd na odcinku. Canon send chat message. No dobra, to nie.
Witajcie i ty. <laughs>
Jak się w tym... Co zrobić?
No, bierzesz railguna i prawym przyciskiem strzelasz.
Co, tu są jeszcze jakieś inne, bo... A wyrzutnia bazuka? Wyrzutnia bazuk?
Ja przypadkiem kogoś uderzyłem z railgu.
Nie wiem, ja zdobyłem double killa. Dlaczego tu nie ma komentatora tak jak w LoLu?
Nie wiem, ale gościu ma żelazną Tomi.
I co, zlamiłeś?
No i naprawdę mam zeza.
A, masz zeza.
Tak. Idę po zemstę, on chyba był gdzieś tu.
Widzisz. Musisz iść do oczologa.
Tak myślę. Dlaczego kompas nie pokazał?
O, tu jest wielki plac, tu ktoś musi być. Tu musi być ktoś do unicestwienia, bo to jest po prostu niemożliwe. Nie wiem, czy wam też tak przylaguje, tak jak mi teraz troszeczkę laguje.
No! Patrz, ile razy ja już zginąłem.
Ej, ja się nawet zrespić nie mogę. Au, co robi ten koleś? Dlaczego on we mnie tego? No nie, ja się nawet zespełnić nie mogę. No super.
No nie, to jest ta menda, który mnie ciągle zabija, nie! Auć.
<laughs>
Najna. Najna? Narka. Narka, narka.
Najna.
Nie. <laughs> Nie śmiej się. Mam nadzieję, że nikt mnie nie śledzi.
No, wszyscy się tutaj kampią. Chamsko trochę.
No i dobrze, jak się kampią, to gorzej dla nich.
Dlaczego? Kamperów trzeba tępić.
Dostał z blastera. Yeah.
Nie, no nie wiem, co to są za bronie, te blastery, czy co to tam jest.
Bye bye.
Dobra, ja schodzę do podziemi.
Ja się co chwilę muszę oglądać do tyłu, czy nikt nie śledzi.
Ja też, bo się boję. Jak ktoś mnie zajdzie. No i właśnie. O tym mówiłem, sami kamperzy.
No. Jakaś granatowa mnie chciał. Ważnie. Maciek, nie martw się, zostałeś zabity przez superbohatera.
No, nie mogę dogonić gościa.
No to go strzel w tyłek.
On mi spieprzył.
Wiesz co? Ja sobie pozwiedzam te.
Ogólnie to nagramy sobie trochę zapasu z Lightningiem, ponieważ... No super. Ponieważ, no jak wiecie, nie było mnie dawno na YouTubie. No, fajny kaktus. Nie było mnie...
Ponieważ nie ma czasu za bardzo, o.
Nie było, nie, po prostu...
Coś chyba na mnie poluje.
Nie było mnie po prostu tego na YouTubie już dawno i...
I dlatego postanowiłem, że trzeba będzie...
Czekaj, bo tu jest bardzo ciemno. Się boję, że tu mogą być złe osoby. O, nic nie ma.
Dlatego właśnie się włącza oświetlenie na maksa.
Czekaj, opcje, wideo. Mam na maksa oświetlenie.
To weź sobie podświetl tego, kontrast monitora.
Ale to mi jest niepotrzebne, jestem hardcorem. Ej no.
Ale naprawdę mi zawsze teraz lepiej.
Seriously, ja utknąłem.
O. Kogoś widzę, kogoś widzę, widzę kogoś.
I datę ja utknąłem.
Dlaczego? <laughs>
Pamiętam, że tu gdzieś było wyjście, ale nie mogę go teraz znaleźć.
Nie wiem, albo mi tak laguje, albo cały serwer tak laguje. Pewnie tylko mi, ponieważ mam spadek.
Maciek, wiesz co? Masz kordy, minus 420 plus 1200, zabij mnie.
Ale ja jestem zajęty bieganiem po mapie jak idiota.
Ja tutaj wyjść nie mogę.
Już.
Jest!
O, jaki piękny strzał z wyskoku.
Dzięki! Dzięki!
No, teraz kogoś nie trafiłem, ale chyba spadł z mapy. Hej!
Tego? Ja! Wiesz, jakim jestem hardcorem?
No, on przeczekał to.
Wiesz, jakim jestem hardcorem? Spadłem z wysokości, nic mi się nie stało.
Nie wiem, ale ja dwa razy... Trzeci spawn kill będzie dzisiaj. Oj. Brak mi broni. Nie ma mam.
Ty się nie znasz. Czekaj, bo ja ci chciałem boom headshota zrobić. No! Ej, czemu?
Mi czy komu chciałeś?
Głównie z łapki cię swapię, chodź tu.
Dobra, to wiesz co, może nagrywać będziemy dopiero od tego momentu, kiedy będzie się rozpoczynać arena, bo tak po prostu nagramy więcej materiału, nie?
No dobra.
No dobra, no to teraz cięcie, nie?
Tak. To mnie rozprasza.
Aha, fajne wejście po cięciu. <laughs> Nie, no dlaczego? Czekaj, ja sobie...
On cię zabił!
No! Ja nawet sobie opcji nie mogę ustawić. Ustawię sobie na chwilę na małe, bo...
Okej. Ja cię pomściłem.
Ej, w sumie to jeden cios.
Zostałem właśnie zabity. Chodź tu, Mendo.
W Quake'u chyba zawsze tak miałem.
Znowu.
Ja zabiłem jakiegoś tego. No, zaorałem ziemię.
Nie ma to jak.
A ja super w ciebie z tego. O, siemka.
No.
Ja w ciebie taki super hicior z Rocket Launchera i się cieszę.
Spawn kill. No a jak się tego w ogóle używa, bo ja nie wiem.
No prawym przyciskiem.
A ja co to... Uuu!
Prawym przyciskiem jakąkolwiek broń.
Aha, dobra.
Zginąłeś. Ja też.
Rocket Launcher jest tylko jeden, tak? Dlaczego mam taki duży czat? Mam tak duży czat, że nic nie widzę.
Ah! Ech. O, ktoś ma diaksowego railguna. Już mnie za... Ty mendo. Mam jedno pytanie. Po pierwsze, dlaczego ja nie trafiam? Po drugie, dlaczego tak szybko?
Mówiliśmy już to.
Chroń plecy.
Pleców się nie chroni.
Poważnie przez ciebie przeleciało i tamtego drugiego też trafiło? Mam double kill. Siema. No przez ciebie zostałem zabity, dziękuję.
No to ja cię zabiłem, nie, że przeze mnie zostali zabity.
Plecy! Plecy, ktoś na górze! Ktoś na dole, nie!
No, akurat chciałem na kogoś naskoczyć.
No akurat mnie musiała trafić, dziękuję.
Ej, spawn kill. <laughs>
<laughs>
No nie, no.
Dwa razy ciebie. Kurde, trzeci raz mogłem.
No, zrobimy koniec diaksowego.
A masz ty głupia, że Maćka zabiłaś.
Ej, nie zdradzamy imion, słyszysz?
Coś czuję, że mnie ktoś zaraz...
No, ja cię chciałem zabić! Niesprawiedliwe. Ej, ile ma trwać ten odcinek?
Ona miała diaksowy, czyli najlepszy. Najszybciej się przeładowywał.
Ale Lightning, ile ma trwać odcinek?
Ja miałem 16. Zabić.
Oh my god. Słyszysz mnie w ogóle? <laughs> Ej. Lightning.
Obserwuję cię.
No ale ile ma trwać odcinek?
Nie wiem, tak 15, 20.
A to 15 minut, to jeszcze jedną arenkę zdążymy zrobić, więc widzimy się na arence.
Wbijamy zamek. 24.
Dobra, już jesteśmy po cięciu.
Gość się tutaj skampił. Ktoś napisał.
Nie, widziałem to, to jest na odcinku!
Fu, dlaczego takie obleśne teksty na odcinku lecą?
No cóż.
Same zboczuchy.
Czy ty mnie właśnie próbowałeś?
Nie wiem. Strzelam do kogo, kogo popadnie.
Ty mnie próbowałeś zabić. Ej!
Nie, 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 nie. Udało mi się. <laughs>
Poważnie oberwałem. O, źle się z tym czuję.
O.
Źle się czuję z tym, że wszyscy mnie obserwują.
A ja nie. No. Czego każdy...
Dwa razy tego samego rozwaliłem. Jej.
No, mnie ktoś spawnkilował. No drugi raz mnie ktoś spawnkilował.
Trzeci raz tego samego. Czwarty raz tego samego. I
A potem się okazuje, że to ja.
piąty raz. Jakiś Jasiek i Loch. 5 razy z rzędu go zabiłem. Teraz jakiegoś Kubę.
No koleś mi ucieka.
Teraz jakiegoś Maniuksa. Teraz zaraz jakiegoś Maćka Doty.
A! Zlamiłeś.
Siema Masterczułek.
No.
Skin. Coś. Chyba. Nie wiem.
Nie ogarniam tej reszty broni.
Siema.
Siema. Chyba zgarnąłem kogoś.
Patrz, kto prowadzi. Poważnie dwóch zabiłem za jednym strzałem.
Nie wiem, ale ty prowadzisz i wygrasz to.
Czekaj, bo ja szukam jakiejś drogi do miejsca, gdzie jest dużo ludzi.
Szukaj, szukaj. Mi się wydaje, że na tym MySG jest więcej lagów niż na Hypixelu.
No a tak nie je. Siema.
Pewnie robisz mi plecy. Nie, nie robisz.
Ja plecy tobie? Nie, o dziwo nie.
O dziwo, teraz nie. <laughs> A ja robiłem plecy jakiemuś typowi.
<laughs>
Wiesz, jaka jest też dosyć dobra taktyka na tej mapie? Kampić się na jakimś spawnie, nie? Tam gdzie się ludzie spawnują.
No. A wiesz, jaka jest jeszcze lepsza?
Nie.
Gonić typa! Plecy. No!
Wiem, wiem.
Maciej.
<laughs> Mieliśmy nie tego, bo ja powiem, jak to się nazywa, że ci będzie głupio. On jest takim zamiennikiem, że on ma nawet to samo imię, co niewykrywalny.
No znowu ktoś to pisze.
A to nie ja. <laughs> Ja cię tylko fatnąłem.
Jakiś XX Kacper coś.
X, X.
Czekaj, bo chyba cię widziałem. Czekaj, ja cię chronię przed jakimś Kubą.
Ale ja nie żyję.
Chronisz nie tego gościa, co potrzeba.
A co? Sugerujesz, że mam chronić samego siebie?
Tak?
Ja nie muszę! Wiesz, co się stanie, jak rozwalę jeszcze dwóch?
Nie rozumiem, jak chroniąc tylko mnie możesz mieć więcej punktów. O.
No kurczę.
O. O, przegrałeś!
Dlaczego nikt mi się przed nosem nie pojawiał?
Dwa punkty, dwa punkty. Dwa punkty.
I dlaczego tamtego typka, co teraz wygrał, nie trafiłem?
To co, pożegnamy się?
A możemy się pożegnać.
GG.
To znowu idziemy na parkura?
No, ale teraz na odcinku pokażę, że ja nie lubię. Więc teraz już możecie sobie wyłączyć nagranie, ale my się i tak jeszcze pożegnamy. <laughs>
Ej, czekaj. Ja zlamiłem.
Dam pewnie tego, adnotację, że pożegnanie jest tutaj. Żeby nie było.
Ej, dobra, nie skaczmy tam do końca, bo ja lamię strasznie.
<laughs>
Tylko się nie śmiej.
Za późno.
Ups, nie ten przycisk. Znowu. Ech.
Nie ma wytłumaczania. Ja tu jestem mistrzem parkiera.
Czekaj!
Nie, dobra, czekaj, wiesz ty co? Dobra, tam jest, w sumie to nie wiem, tam jest niewykrywalny. Zastępca niewykrywalnego Lightning_PL uczestniczył ze mną dzisiaj w Minigamesach.
No, żebyś wiedział.
Będzie też zapewne w następnych. Tak więc dzięki za obejrzenie odcinka, dzięki, cześć jeszcze raz i na razie. Ty też się pożegnaj. <laughs> Co ty robiłeś?
Narka!
<laughs>